No to lecimy. Elo pomelo, elo. Siema, Maryciu. Co ty masz za emotki, Maryciu? Muszę cię zobaczyć. A, ty masz takie Coca-Colano. Takie, piąteczkę masz. Kerry, MVP. No nieźle, nieźle.
Prosisz się o lanie.
Nikt nie umknie przed moim gniewem.
Dzieją się, dzieją się, moi drodzy. Blondynki streamują. Uwaga, co się dzieje? Pyk, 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 myk. Hej, czy ty dzisiaj byłeś dobrym chłopakiem i zawiozłeś Patty do tego Chorzowa? Ja ciekawe czym, na taczce chyba, Hirek. Patty pojechała, dojechała i dzwoniła, że jest wszystko ok i od jutra zaczyna robotę. Tylko że ja muszę w innym pokoju się zamknąć, spać, bo ona będzie o 5 wstawać. Muszę se auto kupić. Kurde. Bo Corsa już nie jeździ. Nie ma Corsy. Muszę, moi drodzy, kurde, kupię se auto. Co se kupić? Radzionków. Otomoto. Mi się nie chce nawet jeździć po samochód. Tu se kupię jakiś. Patrzcie, co sprzedają. Czekajcie, Kycu coś do mnie pisze. Chętny na duo. No, jasne, ale... Aha, Kycu do mnie pisze, ale... Kurde, nie wiem, co mu odpisać. To. Drezynę, bunkur, drezynę, malucha se kup. Patrzcie, ja wam pokażę, jak się sprawdza samochody. Myk. Oto moto. Co zagramy? To i to. I patrzcie co. Volkswagen. O, Mazdę se kupię. Który rocznik? 2009. No i co 2010 benzyna. To se Mazdę. Mazdę se kupię, o. Fajna Mazda.
Albo... O, takie, fajne. Patrzcie, 11 tysięcy. Jak za darmo.
Myśl.
Ale zaraz, co on chce? On chce 11 tysięcy za to auto? Czy za remont tego auta chce dać tyle? <laughs> Kurwa. Nie wiem, o co im chodzi.
Gotowe.
Gdy trzęsie się ziemia, padają imperia.
O, patrzcie, jakie auto! Za 8 dolarów. Skoda Fabia. 2015 rok, 36 tysięcy. Skoda Rapid. Ktoś coś wie na ten temat? Co to jest UP? To w ogóle słyszę pierwszy raz, że taki samochód jest. Volkswagen Up. To jest taki, kurde, większa, to taka panda. Peugeot 208. Ford Focus. Kurde, ta Mazda mi się podoba. O! Ale jakbym taki se kupił, kurde, co? Tylko że w ogóle niepraktyczny, bo dwuosobowy. Ale kurde, panie, kurwa jego, jakbym tak wdupił, chłopie.
Tak sobie myślę.
By mi od razu w pierwszy dzień pourywali te znaczki i te lampy.
Myśl.
Czekajcie. Myśl, myśl. No myślę, myślę, panie, myślę, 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 myślę. Takie. Takie, takie.
Zagrajmy ostro.
Dobra. Co dalej? To nie chcę takiego. Peugeot 208. 2013 rok. Kurde, bity. Bity, znaczy nie bity właśnie, powypadkowy. O, Ford Mondeo, ty. Każda morda pasuje do Forda, wiadomo. A Ford gówno Word. No to takie zagram, to
Dołącz lub zgin.
Ludzie natnę.
Mnie tam nie ma.
Czemu ty nigdy nie grasz wokół meteorytu? A nie wiem, stary. Opel Astra, Kangoo. Kurde, to wszystko u mnie gdzieś jest tutaj. W Radzionkowie. Ludzie w Radzionkowie takie auta mają same obite. Ty, ale to musi być dobry samochód. Zdjęcie też jest fajne. <laughs> Ktoś zrobił tak zdjęcie. Pionowo trzymał telefon. To Janusz zrobił zdjęcie. <laughs> Kurwa, to zdjęcie jest najlepsze. Co ono prezentuje? Nie wiem, nie wiem co to zdjęcie ma zaprezentować. Jeszcze kuźwa 3 metry dalej jest słońce i zamiast słońcu zrobić zdjęcie, to se wdupili w cieniu.
Myśl.
No nie z czym ja. Ja bym brał w ciemno, dokładnie. Kurde. 10, 16, 16, 10, 16,
Myśl.
16, 22.
Tak sobie myślę.
Dobra. 4 z pingiem.
Oto sprawiedliwość.
Dobra.
Jak Bonkol chce kupić samochód, to wie, co się dzieje. Możesz odkupić albo... Co tam jest? Fakt, wydarzenia, Polska, tramwaj. Kup sobie tramwaj.
Przepraszam, ale palisz się.
Wyjątkowe odkrycie!
Kup sobie tramwaj. Ile kosztuje tramwaj?
Wyjątkowe odkrycie!
Zajebisty tramwaj. Niezłe odkrycia. Chyba dajmy jakieś gówno.
Efekty uboczne? Nie bój nic.
Nie bój nic.
Oto sprawiedliwość!
Spóźniłam się! Spóźniłam!
Secret Mage. No trochę lipa.
W proch się obrócisz. Uwielbiam omlety.
No dupsko. A masz jakiś typ samochodu? Tak. Moim wymarzonym samochodem jest, już wam pokazuję. To taki starszy samochód.
Mamy wiele.
O, to jest taki. <laughs> Kurwa. To taki
Tak sobie myślę.
Taki, no samochód, zwykły samochód, prawda?
Nie tykaj jajuni.
Nikt nie widzi lotosu.
Oto sprawiedliwość!
Taki samochód tam. Jeździ, koła ma. <laughs>
Ej, chcesz kupić faworka? Świadków.
Oto sprawiedliwość!
Kurwa, tam jest counter spell pewnie.
Tak sobie myślę.
To jest okej. Ach, 120 biców od Arwoja. Dzięki wielkie, Arwoj, ale niestety to nie pomogło. Niestety. Mogłem pierw próbować scounterspelować to.
Nikt nie widzi lotosu.
Ech. Kurde! Cicho, Hirek. Nie denerwuj mnie.
Rzadka karta.
No i to mi się podoba od Cyronixa.
Dorzucam z do tej multipli, bo była pikna poszą.
Dziękuję za piąteczkę. Wywaliłeś połowę kryształów.